Witam, tu Grzegorz Halama. Pozdrawiam telewidzów Chrzanowskiej Telewizji Lokalnej.
W latach 70., 80. nie było mody na angielskie nazwy, zagraniczne jakiekolwiek. Jako dziecko myślałem, że jestem łobuzem, obdartusem, który biega po dachach, łazi po drzewach. No nie, to był parkour. Później się dopiero tego dowiedziałem. Kiedyś się mówiło, że o, ktoś wygląda jak żul, jak dziad. Teraz o, hipster. Kiedyś się mówiło, że się ktoś odzywa, niepytany o zdanie. Teraz o, pisze bloga. Pozmieniało się.
Grzegorz Halama, oklaski, stand-uper, komik, klasyfikować czy nie wrzucać do żadnej kategorii?
A zawsze jest takie ryzyko. Jeszcze raz się przedstawię, Grzegorz Halama, ponieważ tak schudłem, że nie wszyscy mnie poznają. A uparłem się, że rozgryzę temat odchudzania i sobie właśnie 10 kilo ostatnio zafasowałem, ale chcę iść dalej. To miałem otyłość drugiego stopnia, teraz wyszedłem z otyłości pierwszego, mam teraz nadwagę, ale tak chciałbym zobaczyć, że BMI świadczy o prawidłowej wadze, także pewnie będę dalej eksperymentował. Natomiast z tymi klasyfikacjami jest tak, no tak, ludzie lubią porządkować rzeczywistość, lubią sobie układać, to jest to, to jest to, to jest to. No ale jako, że taki byłem zawsze ciekaw świata i różnych form twórczych, także to wczoraj jeszcze w teatrze w Kapitolu w Warszawie grałem, a to lada dzień premiera filmu, a to stand-up, nowy program przygotowałem, a to kabaretowe rzeczy, także trochę tych wszystkich rzeczy się dzieje, ale myślę, że troszeczkę z zachodu uda nam się zapożyczyć hasło komik, bo komik jest taki szerszy, on może być i aktorem, i w różnych formach pracować. Taki aktor komediowy, ale komik tak, komik oznacza też stand-upera, także myślę, że słowo komik się przyjmie.
Ja mam wrażenie, że teraz jest czas stand-uperów, a pan był jednym z pierwszych, którzy na tej scenie sami się produkowali, bawili publiczność, co nie jest chyba łatwe.
Rzeczywiście jako pierwszy w Polsce tak świadomie mówiłem o stand-upie, także pierwsze warsztaty stand-upowe, czy pierwsza impreza z nazwą stand-up rzeczywiście należy do mnie, gdyż jakoś przeczułem wcześniej, że będzie to nurt, ruch, który no, będzie miał swój boom. No i rzeczywiście ja pierwszy raz już o stand-upie wspominałem w 1996 jakoś taki i później, no ale nie było takich form. No ale tak, tą swoją solową formę, tak jak rozumiałem, ona była taka częściowo kabaretowa, ale częściowo rzeczywiście już taki czysty stand-up. No i później działy się takie rzeczy typu program w HBO, który zamiast nazywać się stand-up, to oni sobie to przetłumaczyli na stojaka i przez to ta nazwa stand-up nie zafunkcjonowała. Nawet się ludziom nie kojarzyło, że to jest stand-up, no ale w sumie był to stand-up. Ta kultura się rozwinęła, znowuż w stronę taką bardzo No, dosadną powiedzmy, że i wulgaryzmy, i mocniejsze tematy, i czasem takie no prowokacyjne tematy. Ale ten okres powoli mija, bo coraz częściej w tych najnowszych programach widzę, że nabiera to szlifu. No i coraz fajniejsze są te programy, coraz częściej lubię polski stand-up oglądać, bo zdecydowanie amerykański mnie fascynuje, fascynują i klasycy, no dobre to są rzeczy.
Jeśli ktoś ni stąd, ni zowąd wybiera się do fitness klubu po latach, stary dres nie jest dobrym pomysłem. To wszystkich dezorientowało. Co chwilę ktoś podchodził, pytał, czy mam dolary do sprzedania.
Z czego dziś śmieje się Grzegorz Halama? Co wykpiwa?
No ja to, wiadomo, mam taką sporą część takiego swojego po prostu poczucia humoru i jakiegokolwiek tematu się nie dotknę, no to robię to poprzez to swoje specyficzne poczucie humoru, trochę absurdalne, trochę takie odjechane. Sięgam po tabu, bo mówię o tym, jakbym chciał, żeby raj wyglądał. Mam całą historię dość mocną o tym, jak wąż w raju Adama i Ewę uczy seksu. Przykładowo też mam o baśniach, o tym, że źródłowe baśnie mają jakąś taką esencjonalną wiedzę i też się tego trochę szukam śmiesznych momentów. O sztucznej inteligencji też mówię, bo sztuczna inteligencja nadciąga, więc ja już mam swoje pierwsze walki z botami. <laughs> I one dość pocieszne są. Mam też nagranie rozmowy z botem, który chce mi sprzedać fotowoltaikę i trochę się tam bawię tym i nawet śmiesznie to wyszło.
Po tylu latach na scenie chce się jeszcze na nią wychodzić, czy właśnie szuka się tych nowych aktywności, jak w pana przypadku tutaj, choćby te teatralne i tym podobne?
Chce się dlatego, że to jest... Ja od dziecka marzyłem, że będę występował na scenie, będę działał i to jest takie spełnienie i nawet jakby mi się nie chciało, jest taki śmieszny dowcip, że aktor jest dwa razy nieszczęśliwy, jak nie ma występów, jak ma występy. <laughs> I to jest, albo się siedzi w domu, albo się jeździ, no, bardzo ciężkie trasy, czyli codziennie po ileś godzin w samochodzie, występ, zmiana miejsca. I wtedy no, jest łatwo o to, że och, trochę to męczące, ale jak się podsumuje to wszystko, no to tak, no to robię to, o czym marzyłem, co chciałem, żyję z tego całe życie i się świetnie czuję. I to jest na tyle pasjonujące. Co prawda jest stres związany z tym, że no, nikt nie obiecuje żadnego jutra. Nie wiadomo, czy jutro ludzie będą się bawić, nie będą i to jest, ale to też jest taki rodzaj adrenalinki, takiego wyzwania, żeby ten mózg cały czas pracował, cały czas myślał, interesował się czymś, żeby nie osiąść. Także ja się czuję po prostu stworzony do tego i raczej nie mam czegoś takiego w głowie, że o, któregoś dnia to ja po prostu przestanę i koniec. Nie. Twórczość to twórczość. Może jeśli nie będę jeździł, będę pisał dla kogoś innego, albo będę pisał, nie wiem, bardziej serialowo, sztuki, cokolwiek, co Co jest twórcze, na pewno mi będzie towarzyszyć zawsze.
Okulary wyczesane Chucka Norrisa, dzikie spojrzenie Borysa Szyca. Nie wiedzieliście, to teraz wiecie. Jestem ochroniarzem w supermarkecie. Jedno oko na Maroko, ale drugie spoko oko. Lukam, lukam i filuję, ja przylukam, zatrzymuję. A mam cię.
Gdzie?
No w supermarkecie.
Niech mnie pan puści.
O już ci.